Z Ewangelii według świętego Jana. Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie bardziej niż oni? Po raz kolejny przekonujemy się, że miłość można stopniować, że miłość może być mała, średnia i wielka, że można bardziej i mniej kochać. I okazuje się, że w tym stopniowaniu miłości największa jest taka miłość, która oparta jest na przekonaniu, że wszystko już straciłem, że nie mogę na sobie polegać, że nic nie płynie ze mnie, że cała jest łaską. Taka miłość z łaski, taka miłość człowieka przegranego, pokonanego, człowieka grzesznego, człowieka, który odkrył swoją wielką słabość, ale odważył się kochać, jest największa. Starajmy się kochać bardziej niż ktokolwiek inny. Do zobaczenia jutro.